Bezdomka. Codziennie są złe ceny. Ten oto kaloryfer grzeje ciepłym chłodem, jak widzimy na zdjęciu, jest w ładnym odcieniu krystalicznie czystej kupy. Zestaw nie zawiera kaloryfera, jest za jedyne tysiąc pięćset sto dziewięćset talarów chińskich. Ten piękny papier toaletowy świetnie nadaje się na prezent teściowej. Pięć warstw, super twardy z dodatkowym wzorkiem nadający efekt, jakiego nie przyniesie ci żaden inny papier. Gwarancja kończy się po pierwszym podtarciu. Jest za jedynie dwa ruble czechosłowackie. Płyta papierowa stworzona z najlepszego afrykańskiego papieru toaletowego. Działa tylko na odtwarzaczach papier rom oraz na kiblu teściowej. Za jedyne dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Oto nowy rower jest wyposażony w A B S, G P S, kibel, pięć hamulców tarczowych oraz trzy silniki rakietowe. Gwarancja kończy się po pierwszym wypadku. Za jedyne dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć biliardów. dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć bilionów. dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć miliardów. dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć milionów. dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy groszy chińskich. Maluch po tuningu, dane techniczne: pół kucyka nakręcanego, pół mililitra pojemności, silnik V jeden, maksymalna prędkość pięć kilometrów na godzinę, zawiera układ wdechowy. Uwaga, zestaw bez foteli, za jedyne pięć piw. Nowe serki firmy Bezdomka tylko dla dzieci, zawiera dziewięćdziesiąt sześć procent alkoholu, a cztery procent to nie wiadomo co to. Nie dla dorosłych. Za zakup jednego serka musisz kupić jeszcze dwa, możesz go mieć za jedynie jeden serek bezdomka, bezdomka. Codziennie są złe ceny.